Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Wielu już starało się ułożyć opowiadanie o zdarzeniach, które się dokonały pośród nas, tak jak nam je przekazali ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami słowa. Postanowiłem więc i ja zbadać dokładnie wszystko od pierwszych chwil i opisać ci po kolei, dostojny Teofilu, aby się mógł przekonać o całkowitej pewności nauk, których ci udzielono. W owym czasie powrócił Jezus mocą ducha do Galilei, a wieść o nim rozeszła się po całej okolicy. On zaś nauczał w ich synagogach, wysławiany przez wszystkich. Przyszedł również do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w niego utkwione. Począł więc mówić do nich: dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, to, co dokonało się w życiu uczniów Jezusa po zesłaniu Ducha Świętego, to bardzo ważne przejście z mojego ja do Bożego Ty. Uczniowie zaczęli rozumieć dzięki Duchowi Świętemu, że to nie na ich ludzkich możliwościach, nie na ich elokwencji będzie budowane Królestwo Boże, będą widoczne skutki ewangelizacji, lecz na mocy Bożego Słowa. Na mocy Bożego Słowa. I ta przemiana z mojego ja na Boże Ty tak naprawdę jest bardzo trudna dla człowieka, ponieważ my lubimy budować na sobie, my lubimy budować autorytet na konkretnym doświadczeniu. I nawet gdy słuchamy ludzi, gdy rozmawiamy z różnymi osobami, no to szukamy tych, którzy są wykształceni, którzy mają konkretne doświadczenie. Natomiast W mentalności Królestwa Bożego doświadczenie, wytrwałość są bardzo ważne, ale to nie oznacza, że są konieczne, aby czynić Boże dzieła. Dlaczego? Ponieważ właśnie Boże dzieła nie zależą od naszego doświadczenia, od naszej ludzkiej elokwencji, ale zależą od mocy Bożej, od Bożej łaski, od Bożych pragnień. I jeżeli autorytet mojego posłannictwa stawiam na Panu Bogu, wtedy moje życie zaczyna się zmieniać. Zobaczmy, że Jezus przed wniebowstąpieniem, czyli dosłownie, wiecie, ostatnie zdania Jezusa do uczniów, nie mówił do nich: słuchajcie, byliście 3 lata ze mną, nauczyliście się tego, tego i tego, zdobyliście umiejętności takie i takie, teraz was posyłam. Nie. Jezus mówi do nich: oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca, wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie przyobleczeni mocą z wysoka. Ten czyni dzieła Boga, ten porusza się w Bożej obecności, kto zaczyna posługiwać się mocą z wysoka, mocą Bożą. To jest bardzo dobra nowina dla nas. Wiecie dlaczego? Bo to oznacza, że na dzisiaj dla Pana Boga wcale nie najważniejsze jest to, czy ja w ostatnim czasie mogę się pochwalić licznymi dobrymi uczynkami. Wcale nie najważniejsze jest to, ile lat ja jestem w Kościele, czy kilka dni, czy 50 lat. Wcale nie najważniejsze jest to, ile godzin dziennie ja się modlę, ale to, czy ja pragnę posługiwać się mocą z wysoka. Czy ja tak kształtuję swoje serce, aby Bóg przeze mnie czynił wielkie rzeczy. Czy posługuję się autorytetem Boga? Czy wszystko stawiam na Jego fundamencie? Zobaczcie na dzisiejszą Ewangelię. Widzimy początek tak naprawdę Ewangelii Świętego Łukasza, pierwsze jej rozdziały, gdzie Jezus zaczyna swoją publiczną działalność. Co On robi? Idzie do Nazaretu, wchodzi do synagogi i jest poproszony o to, aby przeczytać fragment księgi. Dostaje księgę proroka Izajasza i wybiera pewien fragment. Wybiera słowo, które co chce pokazać? Przez które co chce pokazać? On pokazuje, na jakim autorytecie buduje i dlaczego będą działy się te znaki, które ludzie będą widzieć. Czyli Jezus pokazuje, kto go posyła i co będzie za jego przyczyną robił. Słyszymy słowa, że to Pan go namaścił, to Pan go posyła, a przez to będzie w jego życiu widać konkretne znaki i cuda. To niesamowite, że Jezus wcale nie zaczyna od dzieł, ale zaczyna od stanięcia w Bożym autorytecie, w autorytecie mocy samego Boga Ojca.
Wiecie, dlaczego czasami jest tak, że my latami jesteśmy w Kościele i nie widać w nas żadnej poprawy? Modlimy się, przyjmujemy sakramenty i nie widzimy w swoim życiu dzieł Pana Boga? Dlatego, że bardzo często budujemy na autorytecie siebie samego. Gdzieś z tyłu ostatnie zdanie mam ja, a nie Bóg. To bardzo łatwo widać, kiedy my upadamy, kiedy budujemy na naszej pysze. Że zaraz się obrażam na siebie, denerwuję się, bo mi znowu nie wyszło, nie chce mi się poprawić, bo znowu zepsułem obraz samego siebie. I Pan Bóg chce nam pokazać, że nie o to chodzi, że jeżeli z wiarą będę stawał wobec różnych trudności, jeżeli będę ruszał z autorytetu Jezusa jako chrześcijanin, jako Jego Boże dziecko, Boża córka, Boży Syn, to będę posługiwał się mocą Bożą. Zobaczcie, Jezus na koniec mówi słowa: dziś wypełniły się słowa, które słyszeliście. Jakie to niesamowite zdanie, które Bóg mówi dzisiaj do nas, do każdego z nas. Dzisiaj spełniają się słowa, które do ciebie mówię. Czyli ta Ewangelia, te słowa, które Jezus cytuje jako swoje posłannictwo, one dotyczą każdego z nas. Bóg dzisiaj mówi do ciebie: ja cię namaszczam, posyłam, abyś w moje imię przemieniał swoje życie, abyś szedł i w moje imię głosił Ewangelię swojej rodzinie, swoim współpracownikom, swoim przyjaciołom. Jeśli bazujemy na autorytecie Boga, jesteśmy uprawnieni do tego, co z tym autorytetem się wiąże. Wiecie, jak wyglądałoby nasze życie, gdybyśmy naprawdę w codzienności, pośród różnych problemów, trudnych relacji małżeńskich, kryzysów ekonomicznych, społecznych, słabości, nawracających grzechów, stawali w autorytecie Jezusa? Kiedy zły duch przychodziłby odebrać ci wiarę, próbując cię upodlić, że zobacz, twój grzech się powtarza, jesteś beznadziejny. Zobacz na znajomych, zobacz na rodzinę, jak ułożyli życie. Ty jesteś nikim, jesteś słaby, nic ci nie wychodzi. Gdybyśmy w takich momentach pokusy stawali w autorytecie Jezusa i mówili nie, to jest nieprawda, bo w Bogu jestem kimś, jestem Jego dziedzicem, jestem córką, synem króla. I kiedy będę posługiwać się mocą Bożą, to On mnie będzie uwalniał. Wiecie, jak wyglądałaby nasza codzienność, gdybyśmy sobie nie dawali wyrwać Bożej nadziei? Złemu duchowi bardzo zależy na tym, żeby pokazać, że my nie możemy nic. Księża może coś tam mogą i pewnie dużo wyproszą. Charyzmatycy dużo wyproszą. Ludzie, którzy modlą się dniami i nocami i którzy moralnie są doskonali, dużo u Pana Boga wyproszą. Ale my, czasem prości, Nieumiejętni, grzeszni ludzie. My coś wyprosimy u Pana Boga? Jakieś wielkie rzeczy? Na pewno mnie Bóg nigdy nie wysłucha. Mam zbyt złą przeszłość, zbyt często upadam, jestem zbyt niewierny. I wierzymy w takie rzeczy. Dzisiejsze słowo pokazuje, że to jest nieprawda. Że jeżeli stajesz z wiarą i przywołujesz autorytetu Boga, czyli mocy Bożej, Boga, który jest większy od twojego problemu, Boga, który pokonał twój grzech na krzyżu, Boga, który pragnie twojego szczęścia, to to wszystko wchodzi w twoje życie. Niedawno głosiłem konferencję o takiej właśnie mocy Bożej w codzienności swojej wspólnocie przyjaciela oblubieńca na górce w Chełmie. I mówiłem, że Pan Bóg chce przez każdego działać we współczesnym świecie. To nie jest tak, że Ewangelia się skończyła 2000 lat temu i nie działa. Słowo Boże jest żywe i skuteczne. Więc po jakimś czasie, po tygodniu pisze do mnie jedna osoba ze wspólnoty, jedna kobieta. Proszę księdza, jaki Bóg jest niesamowity. Kilka dni temu mojej mamie stało się coś w rękę, prawą rękę, do tego stopnia, że nadgarstek tak ją bolał, że nawet długopisu nie mogła wziąć do ręki i normalnie pisać. Więc od razu zapisała się do lekarza, następnego dnia miała wizytę. Ale kiedy ona tak się skarżyła na ten straszny ból prawej ręki, przypomniałam sobie księdza słowa, że Bóg chce przez każdego działać, jeżeli stajemy w autorytecie Jezusa. I mówię sobie w sercu, no dobra, no nic, najwyżej nic się nie stanie, ale spróbuję. Mówię, mamo, dawaj tą rękę. Mówię, ale co? No chodź tutaj, pomodlimy się, pokaż tą rękę, pomodlimy się o uzdrowienie za twoją rękę. No ale że jak? No tutaj chodź, nie wstydź się, nie bój się. I mówi, położyłam rękę na ręce mamie i dosłownie kilkoma prostymi zdaniami pomodliłam się, żeby Bóg zabrał ten ból. I powiedziałam na końcu amen. Modlitwa trwała 10 sekund. I kiedy powiedziałam amen i zabrałam swoją rękę, nagle patrzę na twarz mojej mamy, a ona po prostu zdziwienie niesamowite. I ja mówię, co się stało? Mówię, słuchaj. Zaczęła brać tą swoją rękę, ruszać nią. Kiedy powiedziałaś amen, to w jednej sekundzie całkowicie ból odszedł. Zupełnie nie czuję najmniejszego bólu. Zaczęły skakać, zaczęła w ogóle płakać ta mama razem potem z tą córką. I mówię, jaki Bóg jest wielki, że mnie, osobę, która nigdy tak się nie modliła, Bóg wysłuchał. Mówię, widzisz? Bo tak się dzieje, kiedy stajemy w autorytecie Jezusa. Bo to nie twoją mocą to się stało, tylko mocą Jezusa. Od 3 lat próbuję się umówić z pewnym mężczyzną, mężem kobiety innej ze wspólnoty, który jest w tym małżeństwie, nie mogą mieć dzieci, od kilku lat obraził się na Kościół, na Boga i wręcz tej swojej żonie, która do wspólnoty należy, zabrania do kościoła chodzić, wygaduje głupoty o kościele i tak dalej. Mówię tej żonie, mówię, weź, niech on przyjdzie na rozmowę, no poznamy się, wszystko mu pokażę, wytłumaczę, żeby nie miał takiego złego obrazu kościoła.
On nie, w ogóle nigdy nic nie chce, najlepiej to w ogóle po prostu nie wszedłby do kościoła nigdy. Napisałem do niego na Facebooku, wysłałem zaproszenie, wiadomość, nic w ogóle nie odpisywał. I ostatnio stanąłem na modlitwie i przypomniał mi się ten człowiek. I mówię: Panie, ja po ludzku zrobiłem wszystko. Nie wyszło nic. Ale Ty jesteś większy. Przecież Ty chcesz dobra tego małżeństwa. Ty chcesz jedności tego małżeństwa. I zacząłem Pana Boga uwielbiać. Uwielbiałem, nawet nie prosiłem, po prostu uwielbiałem Go w tym człowieku, w tej żonie, w tym małżeństwie, w tym, co w ich życiu mimo wszystko robi. Uwielbiałem Pana Boga i tyle. O nic nie prosiłem. Kiedy skończyłem modlitwę, no tam sięgnąłem do telefonu i nagle patrzę, a wyświetla mi się komunikat, że on przyjął moje zaproszenie na Facebooku. Następnego dnia rano odpisał mi na wiadomość sprzed jakiegoś tam czasu. A kilka dni później przyjechał i rozmawialiśmy ponad godzinę. Rozmowa pełna pokoju, takiej szczerości, naprawdę niesamowita rozmowa. Bóg przyszedł wtedy, kiedy to wszystko naprawdę powierzyłem Jemu. Dlatego zobacz, co jest dzisiaj twoim problemem. Zobacz, z czym się zmagasz i choćbyś do tej pory nie widział przełomu w tej przestrzeni, nie daj za wygraną, nie dawaj za wygraną. Nie wiesz, kiedy Pan Bóg powie ostatnie słowo. Nie wiesz, kiedy przyjdzie przełom. A Bóg, dając swoje słowo, pokazuje, że Jego obietnice naprawdę się wypełniają. I Boże plany dla nas są pełne pokoju, nie nieszczęścia, nie cierpienia, pokoju i sensu życia. I proś Pana Boga, stawaj w autorytecie Jezusa w prostych, codziennych sprawach. Zobaczysz, jak Bóg będzie przychodził z przełomem. I kochani, kończąc, pragnę się też ucieszyć tym, że jakiś czas temu udało mi się napisać książkę W oczekiwaniu na przełom, taki tytuł, ponieważ spotykałem właśnie wielu ludzi, którzy są w kościele, no ale nie widzą tych przełomów, nie czują Pana Boga. Jeśli to słowo cię dotyka, albo ktoś z twojej rodziny traci nadzieję w Boga, to wierzę, że ta książka jest właśnie dla takiej osoby. Pełna świadectw, jak Bóg działa w codzienności, pełna mocy Bożego Słowa, pokazująca, że naprawdę Bóg czasem nawet pozwala na takie dłuższe oczekiwanie, ale zawsze przyjdzie i dotknie człowieka. I niech tak się dzieje w naszym życiu. Amen.